Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj nie tyle na kanapę, co na góralską nutę zaprosiłem do studia braci Golców. Łukasz, Paweł, Paweł, Łukasz, Golce, bracia Golce, tak podobni, że nigdy nie dojdziesz.
Tak. Witamy serdecznie.
To jest Paweł, gdyby się ktoś pytał, a to jest Łukasz, gdyby się ktoś pytał.
Czarna koszulka, szara koszulka, już teraz wszyscy będziemy wiedzieli.
Tak. Jest zdjęcie, które wisiało przez 30 ponad lat i dopiero teraz, po tych 30 latach, zobaczyliśmy, że to jest to samo zdjęcie tej samej osoby. A wszyscy myśleli, że tu jest Łukasz, a tu jest Paweł. A to była ta sama osoba, <laughs> tylko z różnym kątem sfotografowana.
Nasze spotkanie to przede wszystkim, żebyśmy porozmawiali trochę o waszej muzyce, o waszych koncertach, które były wspaniałe w New Jersey, w Nowym Jorku i w Connecticut. I przy okazji muszę się spytać, skąd się wzięło w ogóle to muzykowanie. Bo czytając waszą biografię, widziałem, że tam wasz starszy brat Rafał chyba was odkrył was tą jakąś nutę.
Tak, Rafał.
Jak to było?
Można powiedzieć, że śpiewaliśmy od dziecka, tak?
Tak, a później w przedszkolu na święta Bożego Narodzenia dostaliśmy pod choinkę cymbałki wspólne.
<laughs> To jest pewne.
No i na tych cymbałkach się, że tak powiem, zaczęło wygrywać różnego typu melodie, ale chyba pierwsze to były kolendy, zdaje się. Lulajże Jezuniu opanowaliśmy do perfekcji, raz jeden, raz drugi. No i gdzieś pomalutku zaczęliśmy wchodzić w muzykę, ale tak naprawdę czwarta klasa szkoły podstawowej to jest przełomowy okres, bo wtedy nasz starszy brat, czyli Rafał Golec, 8 lat starszy
A ile starszy jest?
Tak,
jest od nas.
8 lat. Czy już taki decyzyjny dosyć był wtedy w
o 8 lat, tak.
No dla nas tak.
rodzinie?
No, w Hanowie jedziemy do szkoły muzycznej na egzamin, do Żywca oczywiście, bo to była najbliższa szkoła muzyczna. No i pojechaliśmy na egzamin. Paweł chciał grać na kontrabasie, ja chciałem grać na saksofonie. No ale okazało się, że klasy kontrabasu nie było, też nie było saksofonu.
Jak i saksofonu też nie było. Więc Łukasz zaczął swoją karierę na trąbce, a ja na perkusji. I od tego się zaczęło. To było wtedy tak, czwarta klasa szkoły podstawowej. Tam chodziliśmy przez 3 lata i kolejnym etapem to była szkoła muzyczna w Bielsku Białej. Pamiętam jeszcze historię, jak zdawaliśmy egzaminy wstępne do Żywieckiej Szkoły Muzycznej. Ty miałeś nogę w gipsie?
Nie, to w Bielsku miałem
W Bielsku.
To ty miałeś nogę w gipsie.
nogę w gipsie.
Oni się mylą.
Nie, nie Łukasz miał nogę w gipsie.
To później miałem nogę w gipsie, tak.
Tak, ale to był egzamin do Liceum Muzycznego w Bielsku Białej. To już była nasza 7. klasa szkoły podstawowej. Pamiętam, jak Łukasza wnosiliśmy ze starszym właśnie bratem Rafałem na ten egzamin. Od razu komisja taka była, prawda, zaciekawiona, co tutaj się dzieje, kalekę przywieźli czy co, ale to dobrze wróżyło, to dobrze wróżyło.
I dobrze wywróżyło. Zafascynowała mnie historia, bo już wiemy, że kończyliście szkołę muzyczną i byliście zdolnymi muzykami. Jeśli się nie mylę, Łukasz, ty żeś nawet dostał stypendium w Bostonie. I prawda była taka, że rodzina była liczna wtedy i po prostu zabrakło pieniędzy na zwykły bilet. A stypendium było darmowe, ufundowane przez szkołę w Bostonie.
Tak, no to był okres właśnie chyba pierwsza licealna, zdaje się.
Tak.
Jeździliśmy co roku na warsztaty jazzowe do Puław albo do Chodzieży.
I tam właśnie przyjeżdżali nauczyciele, profesorowie z Berklee College of Music z Bostonu i właśnie przyznawali takim najzdolniejszym właśnie stypendia. No i tak też pośród tej ekipy się znalazłem. Przyznano mi stypendium, ale akurat tak się złożyło, że nasz tata zmarł w tym okresie. Nie, to była faktycznie siódma czy ósma klasa.
Tak, tak, tak.
Tata zmarł, a jeszcze mamy dwóch starszych braci. Stanisław studiował w Krakowie na historii, Rafał w Warszawie na Akademii Sztuk Pięknych, no i mama była, no i my sami, także no fizycznie no nie było możliwości uzbierać pieniędzy, żeby wyjechać tutaj do tej szkoły. Znajomi, bo nas wtedy trzech dostało, to dziewczyna wyjechała, ta pamiętasz, nie?
Tak, Marlena Kić.
Marlena Kić wyjechała i wyjechali też chłopcy, i jeszcze ktoś wyjechał.
No może Pulcyn.
Ale słuchajcie, co się odwlecze, to nie uciecze, bo wtedy się nie udało, ale teraz przyjeżdżacie już jako gwiazdy do Ameryki.
No.
Ósmy raz?
No tutaj.
Tak, ósmy raz Golec z orkiestrą.
No.
To znaczy się, wcześniej byliśmy jeszcze tutaj z Pawłem Kukizem, graliśmy siódmy raz.
Paweł siódmy raz Golec z orkiestrą, a ósmy raz nasz wyjazd. Bo pierwszy raz był właśnie Kukiz i zespół Piersi, nie?
A czy Paweł Kukiz to był...
Ja byłem 8 razy, ty byłeś 7.
Tak?
<laughs> Niech tak będzie. Nieważne czy 8 czy 7. No, ale wcześniej jeszcze byliśmy w 96 roku z Pawłem Kukizem, jak u niego
Jakoś tak chyba.
Czy on was tak troszeczkę odkrył, pomógł wam w karierze? Bo rozumiem, że zaangażował was jako trębaczy czy
Znaczy się...
sidemanów, tak, muzyków sesyjnych.
sidemanów na początku i...
Tak, no w sumie można powiedzieć, że ta współpraca ułożyła się na Akademii Muzycznej w Katowicach, ponieważ on kiedyś szukał sekcji dętej i trafił na bardzo dobry wydział i na braci Golców. I tam się właśnie zaczęła ta nasza współpraca właśnie, gdzie później nagraliśmy dwie płyty z Kukizem, czyli pieśni ojczyźniane i My są Amerykanie, czyli te piosenki jak Cały Miej Ochela. No i później przygoda w Ameryce, prawda, z Kukizem, też tam kilka jest ciekawych anegdot, jakiś teledysk nawet wtedy nagrał do piosenki A ty cały mnie, także bardzo miło to wspominamy.
Słuchajcie, jesteście wyjątkowymi braćmi, wyjątkowymi muzykami, bardzo znanymi w Polsce. Wspaniała sekcja dęta, a nie nadęta. I to jest wspaniałe. I z wami się super <laughs> wzdęta.
Wzdęta.
Tak.
Sekcja wzdęta, tak.
Po pączkach potem, po pączkach potem.
I po dobrej kawie, no.
No, ja wszystkich zapraszam na stronę waszą internetową, żeby przeczytać waszą historię, bo oczywiście musiałem to zrobić, przygotowując się do programu. I po prostu czytając tą historię, która była, nie wiem, czy przez was napisana, przez kogoś, można zrywać boki, bardzo dużo się dowiedzieć o was.
Brat pisał. Tak, tak.
Bardzo mnie zaintrygowało to, jak przy pierwszej płycie dostaliście o drugiej nad ranem, przyjechały pudła, oddzielnie płyty, oddzielnie okładki, oddzielnie
Tak, tak.
Tak.
plastikowe pudełka. Cała rodzina zaangażowana do wsadzania, z babcią, prawda? A mama pierwsze co rano na targ i zaczęła...
Tak, tak, tak.
No to była bardzo w ogóle ciekawa historia.
Handlować, jak to się mówi.
To była bardzo ciekawa historia właśnie z wydaniem tej płyty, ponieważ wcześniej jako muzycy sesyjni chcieliśmy wydać u tak zwanych dużych majorsów, czyli u dużych firm fonograficznych. Ale wszyscy nam odmówili, więc co my postanowiliśmy? Wydać własną firmę fonograficzną, założyć, prawda, własną firmę fonograficzną, rodzinną, Golec Fabryka.
Znaczy założyć.
I tak zwanym chałupniczym czy chałupniczą metodą składaliśmy pierwsze nasze krążki właśnie w kuchni w Milówce. Cała rodzina, bo tak jak mówisz, i mama, i babcia, i bracia, i kilku kolegów.
Robota taśmowa.
Od rączki do rączki, prawda, krążek, plastik do folii i rano na targ. I tak sprzedaliśmy parę milionów płyt. <laughs> No.
Proszę Państwa, prawdziwi kapitaliści, prawda, z pięknego polskiego rejonu, Żywiec, Milówka.
Tak.
No tutaj trzeba mieć łeb na karku i na pewno sporo szczęścia w tym wszystkim, bo też trzeba to jakby to powiedzieć o tym, że jakoś opatrzność Boża nad nami czuwa i tutaj, że tak powiem, jesteśmy wdzięczni za wszystko to, co mamy, ale to jest z drugiej strony opatrzone, okupione wieloma wyrzeczeniami i naprawdę dużą pracą. Także to po prostu nie jest tak, że to tylko spadło i high life i świat się otwiera, tylko po prostu tylko jedno wynika z drugiego i to też jakby uczy pokory i szacunku do tego, co się ma, bo trzeba popatrzeć z różnych stron na ten cały sukces, prawda?
Ja bym tutaj...
On nie...
Tak, i tu bym właśnie tak ładnie spuentował, że już nikt o nas nie powie wygolce. <laughs>
Wy żeście obydwoje studiowali jazz.
Tak.
Jak się ma jazz do muzyki góralskiej?
Tak, dokładnie. Nasza nazwa Akademii Muzycznej to jest Jazz i Muzyki Rozrywkowej.
Wydział Jazzu i Muzyki Rozrywkowej.
Wydział Jazzu i Muzyki Rozrywkowej Akademia Muzyczna w Katowicach, dokładnie.
Piękny okres a propos studenckiego naszego grania i muzykowania i edukacji w Katowickiej Uczelni Muzycznej, ale a propos pytania, jak się ma jazz do muzyki góralskiej? No, analizując zarówno jedną, jak i drugą, że tak powiem, jeden i drugi nurt muzyki, wywodzi się, że tak powiem, z tak zwanego ludowszczaka, z nurtu muzyki ludowej, gdzieś z pól, prawda, Mississippi, no, Nowy Orlean, śpiewano muzykę bluesową, ona później ewoluowała dalej, no i wiele, wiele, wiele odłamów muzyki jazzowej. A propos góralszczyzny, ona też ewoluuje, ona jest też bardzo bliska muzyce jazzowej z racji tego, że jest to w dużym stopniu muzyką improwizowaną. Czyli po prostu gra się temat, ogrywa się go później na jakieś różne...
Temat czy linię melodyczną jakaś tam, tak, tak.
Tak.
I ogrywa się później na różne sposoby, albo śpiewa się też z różnymi, że tak powiem, odmianami. Poniekąd jest tutaj to podobieństwo i przede wszystkim jest rytmizacja, która tutaj no, daje coś no, niepowtarzalnego, bo tak, w muzyce jazzowej na 2 i 4.
I 1, 2, 3, 4, 2 i 4, prawda?
Ale nie będę śpiewał.
W muzyce
W muzyce góralskiej na odwrót.
inaczej swingowanie.
Ale absolutnie to się wszystko da połączyć. Jeżeli ktoś wpadnie albo wpadł na taki pomysł, żeby to zintegrować, to może wyjść naprawdę niesamowita mieszanka. Wydaje mi się, że Golec Orkiestrze udało się coś takiego właśnie stworzyć wybuchowego, co właśnie Nie wiem, dało efekt taki, jaki dało, czyli styl no niepowtarzalny, swoisty, bardzo charakterystyczny i wyróżniający nas, bo na tym nam najbardziej zależało, żeby stworzyć coś swojego, coś, co jest nie jakąś na przykład wierną kopią tego, co dzieje się na Wyspach Brytyjskich, no bo wiele takich zespołów w Polsce mamy i jakoś tam kombinują, ale jakby wzorują się na tym, co się dzieje powiedzmy w Anglii, no nie?
Tak.
My nie, my mówimy, zróbmy coś swojego, coś charakterystycznego, a z racji tego, że jako jazzmenów wszędzie nas wszyscy znali i kojarzyli z tym, że na każdym festiwalu, na każdym konkursie muzyki jazzowej, w którym braliśmy udział, śpiewaliśmy po góralsku na korytarzu czy gdzieś na zakończenie.
I zawsze mieliśmy dużo większe skupisko ludzi wokół siebie niż podczas koncertu, prawda?
I dużo więcej fanów przychodziło do nas, no to wpadliśmy na pomysł, no może to jakoś te atuty,
Słuchaj, chcą nas słuchać, więc dajmy im tą radość. <laughs>
to jakieś te atuty trzeba wykorzystać, połączyć i stworzyć coś, no, co właściwie...
Właśnie mam pytanie, bo pamiętam, że zawsze w Polsce wszyscy muzycy gonili za tym, żeby dogonić ten zachód i tą kulturę zachodnią, prawda, i naśladowali. A tutaj nagle zrodziła się przy wielkiej waszej pomocy chyba moda na muzykę korzeni, zwłaszcza góralską. Powstało trochę zespołów, wy byliście jednym z pierwszych i chciałem się was zapytać, czy wy wyczuwacie straszny powrót do tego, bo widzę, że teraz powstają, bardzo dużo zespołów powstaje, albo solistów, którzy łączą w niesamowity sposób, zwłaszcza muzykę góralską, bo jednak jest to najbardziej chyba popularna, z nowszymi trendami.
Tak, tak.
Ja powiem tak, bardzo lubię czytać biografie różnych muzyków. Nie tak dawno przeczytałem biografię Milesa Davisa i właśnie tam jest, można powiedzieć, odpowiedź na to pytanie. Mianowicie on zawsze pisze, że chciał stworzyć swój unikatowy styl i tego właśnie życzy każdemu muzykowi.
Brzmienie swoje.
Swoje brzmienie niepowtarzalne, charakterne. Ja myślę, że do tego właśnie dążyliśmy od początku. I krótko mówiąc,
A propos tych zespołów, które powstały w ostatnim okresie, faktycznie jest boom albo powrót, może tak to można ująć, na muzykę korzenną. No, zespół Zakopower jest ewidentnym przykładem ostatnich paru lat, odnoszą bardzo fajne sukcesy.
Enej teraz.
A co myślicie o Trybunie Tutki, który ja byłem kiedyś zachwycony?
Jest Enej, a to tak, to
Też.
Jeszcze z Jamajki chłopaki przyjechali.
Jak najbardziej.
przyjaciele nasi i koledzy bardzo serdeczni. No wiele jest tego typu rzeczy, które są charakterystyczne. No, co tu dużo mówić, no, są no niepowtarzalne.
Cieszy serce, że Polacy zaczynają zauważać, jaki skarb mają i nie muszą się uganiać po
Tak.
Dokładnie,
Tak.
całym zachodzie i szukać jakichś wzorów, bo mają wzory, leżą im pod nogami.
dokładnie.
Swój produkt.
Swój produkt, który może sobie wyeksportować.
Tak. Made in Poland, made in Poland albo teraz Polska. No i jest coś takiego jak teraz Polska. Ja uważam, że my powinniśmy właśnie promować to, co nasze, to, co polskie, bo to jest Z mojego punktu widzenia absolutnie eksportowy towar, jeżeli to się ładnie opakuje, ładnie, że tak powiem, stworzy jakąś taką uniwersalną formułę temu, no to będzie to szło jak ciepłe bułeczki, jak to się mówi. No i tego bym życzył tym wszystkim zespołom, również tym młodym, bo w ostatnim roku też się pojawił zespół Enej, jest jeszcze Góral, taka też nowa historia, to jest jakiś kuzyna chyba syn Sebastiana Bułecki.
Mhm.
No i jest tych formacji, jedne kombinują bardziej etnicznie, inni bardziej, nie wiem, idą w kierunku jakiegoś takiego klubowego grania, połączenie takiej muzyki bardziej, no nie wiem, elektronicznej, no i tutaj jakieś takie skrzypeczki albo fujareczki.
A to jest bardzo ciekawe.
No każdy kombinuje na swój strój. Ważne, żeby to było dobrze zrobione, profesjonalnie, no i miało to, że tak powiem, no jakiś charakter, no, charakter.
Ja mam taki, bo tak sobie myślałem przed programem jeszcze, na waszych koncertach ludzie po prostu wariują ze szczęścia, jest ruch cały czas, po prostu podrywacie ludzi,
Ale przede wszystkim...
No, ogień.
ogień jest.
Tak.
I tak sobie pomyślałem, macie wspaniałą piosenkę ze ścierniskiem, że będzie w Polsce ściernisko jest, będzie San Francisco.
Tak.
Ja myślę, że wy powinniście pojechać na koncert do San Francisco i z tym tłumem zrobić tam ściernisko. Co wy na to? <laughs>
Pokazać, jak wygląda prawdziwe ściernisko polskie. No, piosenka jest proroczą.
Tak, no to...
Tutaj już faktycznie gramy w Polsce sporo tak zwanych firmówek, czyli koncerty dla firm, które właśnie mają 10 lat, 15, 20 lat i mówią, słuchajcie, to jest żywcem piosenka o nas. Po prostu myśmy dokładnie tak zaczynali. Było łyse pole, w garażu mieszali coś, robili,
Albo w garażu zaczynali, prawda? Mieszać jakąś farbkę, a dzisiaj potężny koncern.
ewoluowali, no i nagle pracuje 500 osób w jakiejś firmie i jest to rodzinny biznes. No, ja mówię, słuchajcie, no mieliśmy taki pomysł, faktycznie notabene ta piosenka startowała do konkursu premier do Opola, nie dostała się w Opolu, także no ktoś tam,
Ale później, kilka miesięcy po tym właśnie fakcie, jak się nie dostała, to był właśnie prezydent Stanów Zjednoczonych George W.
Który wasze słowa, przecież no, oczywiście.
Bush. Tak, i on w oficjalnym przemówieniu w auli Biblioteki Warszawskiej cytował tą piosenkę. No i gratulował Polakom właśnie tej przedsiębiorczości, która jest w słowach tej piosenki zawarta.
no właśnie. I tego optymizmu i zaparcia, no to także
Tak.
Namieszaliście, jak już prezydent Stanów Zjednoczonych słucha waszej muzyki, to oj.
my jesteśmy uparci.
Jest wielkim fanem naszym, słuchaj, no naprawdę, cieszymy się z tego bardzo.
Podpisaliście mu płytę?
Tak, dostał płytę.
Tak, był cały tam.
Proszę bardzo.
No również my jako Golec Fabryka, Golec uOrkiestra, no jesteśmy takimi drobnymi, małymi przedsiębiorcami.
Wcale nie drobnymi, słuchaj. Ja się czuję grubą rybą.
Tak, <laughs> ale
<laughs> Oczywiście, a ty nie?
Przede wszystkim wy jesteście ambasadorami swojego regionu. Wy wynosicie ten cały rejon do góry, robiąc niesamowite rzeczy.
no
Pamiętam kiedyś Golec uOrkiestra była w radiu, w telewizji, na ślubie, na weselu, na koncercie. Po prostu nie w ogóle się wytrzymywali to tempo. Teraz już tak was dużo nie ma, ale wy robicie kupę innych rzeczy. I teraz chciałem porozmawiać na temat Fundacji Braci Golec, bo to jest wspaniała inicjatywa.
No tak, Fundacja Braci Golec będzie miała no niedługo 10 lat, jak praktycznie no za 4-5 miesięcy będziemy obchodzić dziesięciolecie. No jest to inicjatywa przede wszystkim, która zaczęła się w naszej rodzinnej Milówce. Kilku zapaleńców, kilku szalonych muzykantów, muzyków po jednym ze spotkań w naszym rodzinnym domu stwierdziło z nami na czele, zróbmy coś fajnego dla dzieci i młodzieży w naszej rodzinnej miejscowości. No i
Czy to było wynikiem tego, że ze szkoły usunięto klasy muzyki? To miało wpływ na to?
Tak.
lekcje muzyki, tak, to w 2002 bodajże usunięto
12 luty 2012 rok.
Jak można było do tego dopuścić?
No nie ma muzyki i nie ma plastyki. Wtedy zastąpiono to przedmiotem sztuka.
sztuka.
Sztuka, która jest de facto no, martwym.
A potem wychowanie seksualne.
No.
No i w ogóle oczywiście to idzie w takim kierunku, no nie bardzo nam się to podoba, ale chcieliśmy,
Stawia nas na szarym końcu, jeśli chodzi o edukację muzyczną w Europie. Na pewno.
jakoś po prostu, no chociaż w tym naszym regionie mieć wpływ na jakąkolwiek, że tak powiem, działalność muzyczną i powołaliśmy właśnie Fundację Braci Golec, która za zadanie miała edukować dzieci muzycznie, czyli dzieci jednym słowem uczą się grać i śpiewać na skrzypcach, na heligonkach, na trąbkach, uczą się grać na wielu instrumentach. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy działamy w 4 gminach, bo w Milówce, w Łodygowicach, w Jeleśni i w Koszarawie. 200 dzieci uczy się grać, śpiewać z dużym skutkiem i powodzeniem i przede wszystkim entuzjazmem, bo tu jest jakby najważniejsze rzecz, że tam nikt na siłę no nie przychodzi, tylko oni sami chętnie się pchają do tego grania, my im dajemy możliwości, no i efekt jest taki, jaki jest, czyli armia pięknie rozśpiewanej młodzieży na Żywiecczyźnie, z tego się
Z naciskiem na muzykę regionalną.
Tak.
regionalna muzyka ludowa, ponieważ instrumenty ludowe.
I instrumenty, które pieczołowicie odzyskujecie z jakichś starych szop, prawda, i starajcie się zachować dla przyszłości, i używając je, tak jak na koncertach, które teraz były.
No, tak, no heligonka stała się trendy na Żywiecczyźnie. My jako jedyni w Polsce uczymy na heligonce grać i już tak powiem, to jest instrument tak zwany starszy kuzyn akordeonu i instrument, który był wyparty po II wojnie światowej przez akordeon, bo wtedy była moda i każdy chciał mieć Weltmeistra w chałupie, wiesz. I no i oczywiście tak się stało, ale my tutaj żeśmy troszeczkę ten bieg odwrócili i praktycznie, no nie wiem, ale z 200 heligonistów wyszło spod naszej ręki i naprawdę śmigają na tym instrumencie tak, że ciary idą.
Ale edukacja muzyczna to nie wszystko, czym się zajmuje fundacja, bo wydaliście już kolejny piękny album, który pokazuje piękno strojów żywieckich i regionalnych, prawda? Jest to gruby album, który też sami wydajecie. Nie macie nikogo, kto rządzi tym, tylko to jest wasze.
Tak.
To jest też fascynujące dla mnie, że wy tym zarządzacie, dodrukowujecie. Powiedzcie coś o tym albumie.
No tak naprawdę fundacja działa dwutorowo. Z jednej strony to jest edukacja wśród dzieci i młodzieży, czyli granie i śpiewanie muzyki tradycyjnej, ludowej, a z drugiej strony są to wydawnictwa, tak naprawdę prace naukowe, albumy poświęcone strojom ludowym w Karpatach Polskich.
Jest to pięknie wydany album, w którym znajdują się zdjęcia, opis, prawda, strojów, można powiedzieć od dziecka po już osoby dorosłe, ludowych, z czego są te stroje zrobione, skąd się wzięły u nas, dlaczego takie są na przykład hafty, a nie inne, z czego na przykład są zrobione pasy góralskie, no cała, krótko mówiąc, geneza strojów ludowych w danym regionie.
Wręcz praca naukowa, jak już.
Tak, tak.
Tak. To są prace naukowe. Do tej pory wydaliśmy strój górali żywieckich, strój górali śląskich, strój mieszczan żywieckich i ostatnie nasze dziecko to jest strój Podhalan, czyli strój górali podhalańskich. Docelowo będzie 9, bo jest 9 takich zasadniczych grup etnograficznych w polskich Karpatach. Także pracujemy teraz nad Cieszynem i nad Pieninami.
Tak, to jest jedyna taka publikacja, który, można powiedzieć, w bardzo dokładny sposób opisuje właśnie ten strój w danym regionie. A dlaczego akurat tym tematem też się zajęliśmy? Ponieważ sami, prawda, inspirując się na scenie strojami, no szukaliśmy różnych materiałów i tych materiałów po prostu nie ma. Krótko mówiąc, jest dziura, a inaczej, luka w tym temacie, więc tym tematem zajęliśmy się bardzo poważnie.
No przy okazji strój nas od zawsze fascynował. No my jakby wynieśliśmy z domu, że tak powiem, szacunek do stroju i w ogóle no jakby ta kultura uważam, że jest przepiękna, jest uniwersalna. Jeżeli z klasą się coś pokaże, to naprawdę jest po prostu no, ponadczasowa.
Nie trzeba daleko sięgać. Można obok Słowacja, Czesi, prawda, Węgrzy, czy chociażby Bawarczycy, jak oni przywiązują właśnie szacunek do swojego stroju, te krótkie portki, prawda, bawarskie, te kapelusiki, czy chociażby kimona japońskie, no to są naprawdę piękne rzeczy.
Jak was nie nazwać ambasadorami? Naprawdę, wspaniała robota.
No i widzimy, że po tych publikacjach jest taki renesans, jest powrót, jest jakby no, patrzy się na ten strój zupełnie z innej perspektywy. Przy okazji zależy nam na jakości. Żeby tą jakość dobrze, sensownie zrobić, to trzeba pracować z profesjonalistami. No i w tej materii też współpracujemy z Uniwersytetem Śląskim, z Uniwersytetem Jagiellońskim, z szeregiem muzeów, które mają no, często i gęsto no, niesamowite perełki w swoich zbiorach. No i tutaj łącząc te prawie 200 osób, bo tyle pracuje osób przy jednej publikacji, no wychodzi coś no, nieprzeciętnego, coś, co faktycznie okazuje się, że jest zapotrzebowanie
Tego typu publikacje.
na tego typu publikacje, bo
Jeszcze powiem, że to jest też w sumie ostatni dzwonek, żeby niektóre rzeczy sfotografować, opisać, ponieważ ci ludzie, którzy naprawdę mają potężną wiedzę na temat tego stroju, też już odchodzą, prawda? Także to jest ostatni moment, żeby to fajnie, krótko mówiąc, wydać, tak.
wydać.
Ale też słyszałem, że Warszawa nawet to zauważyła.
Tak, no do Fundacja Braci Golec dostała w tym tygodniu właśnie nagrodę od Ministra Kultury i Sztuki, także no cieszymy się bardzo, bo Bo to jest nagroda pieniężna i będzie na wznowienie kolejnych albumów i na zakup kolejnych instrumentów.
Gratulacje.
Także no, tutaj również trzeba powiedzieć, że też współpracujemy właśnie i z ministerstwem, i z Narodowym Centrum Kultury. No ale to przy każdym albumie jest inaczej, bo po prostu, no bo tak jest, no bo jeżeli robimy nasz góralski żywiecki, to współpracujemy na przykład z Urzędem Marszałkowskim. Jeżeli pracowaliśmy z Podhalem, to znowu z krakowskim, że tak powiem, Urzędem Marszałkowskim.
Jakieś tam, tak.
Także no, za każdym razem te podmioty tutaj są jakieś takie, no różne bym powiedział.
Słuchajcie, trzymajcie, jest super. To, co robicie, uważam, że jest bardzo potrzebne i fajnie, że widać wyniki tego, że wraca zainteresowanie tą naszą polską kulturą i dziedzictwem narodowym. Zanim skończymy program, muszę się zapytać, jakie są plany, bo w Polsce to już jesteście znani prawda, z każdego krańca Polski. Czy nie kusi was, żeby troszeczkę pokazać tą polską muzykę dla na przykład Amerykanów, czy w zachodniej Europie? Czy robicie coś w tym kierunku?
Znaczy się przede wszystkim no, kończymy nową płytę Golec uOrkiestry, to już będzie 10. fonogram w sumie w naszej tam kilkunastoletniej działalności. No i nad tym się skupiamy. No, jeżeli dobrze pójdzie, to wydamy jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, a jak nie, to tuż po świętach. No, także na pewno z tym materiałem też zawitamy tutaj na tę ziemię do Stanów Zjednoczonych i do Kanady.
A tu powiem tak.
A propos, no.
Powiem, że jeśli chodzi o szerszy rynek, prawda, my się w ogóle jakby nie obawiamy. Kiedyś wygraliśmy taki konkurs, jeden z najbardziej prestiżowych konkursów w Europie, w Brukseli, to jest miejscowość Hula Jazz Festival. Startowało 1800 zespołów z całego świata. Z Nowego Jorku właśnie między innymi.
Czytałem o tym, czytałem, a w Polsce wszystkim szczęki opadły, bo nikt chciał was wydać.
Tak, tak. Pierwszy zespół, który wygrał taki konkurs. Naprawdę, to jest wielkie wyróżnienie. Tutaj nie wiem, nie powiedzieliśmy, jak to się mówi jeszcze, ostatniego słowa. Wszystko przed nami.
No mam nadzieję, że te San Francisco się doczeka wreszcie was.
Pracujemy intensywnie, no póki co, że tak powiem, w każdy weekend zespół gdzieś koncertuje, czy w Europie, u nas, czy tam, nie wiem, no byliśmy ostatnio na Ukrainie, u rodaków graliśmy w Amsterdamie, no po Niemczech bardzo często koncertujemy, a propos takich zagranicznych wyjazdów. Także no, działamy ostro, nie spoczywamy na laurach i póki co zarówno pod względem repertuaru w Golec uOrkiestrze też się rozwijamy, bo uważam, że płyta kolejna, którą wydamy no niebawem, będzie też wyjątkową, choćby pod względem ilości piosenek. Podwójny album, 25 numerów znajdzie się na tymże albumie i już się nie mogę doczekać premiery tegoż materiału.
Wszyscy się nie mogą doczekać.
Jeszcze właśnie chciałem takie słowo dodać, że My zawsze robiliśmy zupełnie na odwrót, jak wszyscy robią w show biznesie i na tym zawsze bardzo dobrze wygrywaliśmy. Mnóstwo jest takich przykładów, chociażby na przykład o tym też mało mówimy, ale nasza jedna piosenka jest hymnem w dwóch szkołach podstawowych i gimnazjach w Polsce, gdzie na przykład żaden zespół z Polski nie ma czegoś takiego, że jest do hymnu i śpiewają jego utwór, prawda? I to nie jest wcale Milówka, z której się wywodzimy, tylko na Pomorzu jest jedna szkoła, a druga w Dolnym Śląsku.
Niesamowite.
Byliśmy na otwarciu tej szkoły, do hymnu, prawda, na baczność i piosenka Golców, więc to też jest niesamowita historia.
Notabene nie byle jaka piosenka, tylko to jest jeden z utworów, którymi żegnaliśmy ukochanego Jana Pawła II na krakowskich Balicach w 2002 roku.
Oczywiście.
Golec Orkiestra miała to szczęście, że grała kilkakrotnie Ojcu Świętemu, ale właśnie tam specjalnie przygotowaliśmy tą piosenkę.
Tak.
No, przepiękne słowa, przepiękny utwór w ogóle no i trafił pod strzechy właśnie szkół, także to jest...
Czyli póki ta szkoła będzie funkcjonować, nasz repertuar tam będzie żywy.
Posłuchajcie, gdzie można dowiedzieć się więcej na temat fundacji i zespołu Golec?
No przede wszystkim strony nasze internetowe działają, na bieżąco są aktualizowane, czyli www.golec.pl, www.fundacjabracigolec.pl
Strona internetowa.
Jak i Facebook na żywo, relacja prosto, prawda, z New Jersey, Nowego Jorku.
z Ameryki, Chicago.
Cały czas śledzimy, wysyłamy zdjęcia, można siebie tam odnaleźć, klikać, także zobaczycie naprawdę całe życie od kuchni, jak to się mówi.
Tak, i tam też można zamawiać albumy, tam też można zamawiać książki, że tak powiem, płyty z autografami wysyłamy po całym świecie z Milówki. Codziennie jest wysłanych kilkadziesiąt płyt i książek, także to działa, normalnie funkcjonuje, jeżeli ktoś ma ochotę takie coś mieć u siebie w domu i takie rzeczy, nie? Napisać, zmailować się, my, że tak powiem, się zajmiemy resztą tematu.
Zapraszamy na wasze strony internetowe. Ja dzisiaj nie będę państwa żegnał. Poproszę, żeby bracia Golec was pożegnali do przyszłego tygodnia. Może po góralsku jak pożegnamy.
Moi kochani, trzymajcie się, aby bywajcie zdrów. Pytamy pięknie do Milówki, bracia Golcowie i Paweł Golec.
Łukasz Golec i Paweł Golec.
A kieby co, kaby co, kany co, aby co, wiecie kamy są. Milówka, Polska Południowa.
Kto wie.
No i oczywiście kolejny odcinek w Nowym Dzienniku już za tydzień o tej samej porze, jak wiecie.
Ej, pójmy już, pójmy już, hej, bo już czas, bo już czas.
Już pójmy już, bo już
Hej, bo tu przepiórecka, hej, przeleciała bez las.
już przepiórecka,
Ej, bo już przepiórecka, hej, przeleciała bez las.
bo już przepiórecka, hej, przeleciała bez
Czub!
Do zobaczenia za tydzień.